Pan Jan e, przyjechał do nas z Wojsławic, e, jest akordeonistą.
Pan Jan z Wojsławic.
Panie Janie, e, jakie samopoczucie przed występem?
No, troszeczkę ma, mieliśmy tremę, bo to stolica, ale myślę, że chyba sprostamy, damy radę. Nie się...
A, a co będziecie grać?
No, folklor nasz lubelski, mamy stroje lubelskie, także reprezentujemy yy, nasze ludowe w małym ogródeczku, prawda? Co tam jeszcze z naszego regionu i podwórka, takie różne ludowe, no.
Czyli będzie wesoło i pośpiewamy razem w stolicy.
Oczywiście, oczywiście, że tak.
No to czekamy.
Hey, I come from Hong Kong.
Yes, and I...
Yeah, it's uh, around twenty days in there already.
Oh, and what do you think about the Polish food and the Wojsławice?
Yeah.
And you taste something?
Yeah, this is a wire. I think it's uh, quite hot to me, quite strong to me. <laughs>
Too strong, but good?
Yeah, too strong. Good, but good. Yeah, thank you.
Proszę bardzo, pan wójt Henryk Gołębiowski.
Proszę Państwa, przyjechaliśmy z Wojsławic w powiecie chełmskim, województwo lubelskie, po to, żeby zaprezentować się.
Walizeczka, bo ma wszystkie skarby w mojej okolicy. Ja mieszkam w Majdanie Ostrowskim, więc sobie naprodukowałam koteczków, co by wszyscy kojarzyli chociaż z kocim dołkiem, bo tam se tak i ponazywaliśmy sobie, nie? Mam tu, kochana, gminę, posklejało się, gminę Wojsławice mam. Co ja jeszcze mam? A no tak, mam karteczkę taką wydaną przez Majdan Ostrowski, gdzieś czekającą na turystów. Naprawdę czekamy, bo tam warto przyjechać, tam jest ślicznie, ślicznie. Jak ja tam wróciłam z miasta, to najlepszy dowód. Mamy tutaj, mamy tutaj gospodarstwa agroturystyczne z najbliższej okolicy. Mamy Ćmielówkę, to jest w mojej miejscowości gospodarstwo. Bardzo miłe, fajne. W ogóle tam mieszkają sami fajni ludzie. No mamy piękne zespoły, mamy pięknych ludzi. Władze, które chcą nas wypromować, robią wszystko jak najlepiej, to widać.
We are from Turkey. Uh, we love them very well. They, they are incredible.
Yes, we liked uh, Warsaw and this show. <laughs> Interesting and great.
Thank you for this uh, kind of organizations.
<laughs>
Thank you for everything. <laughs>
W Kocim Dołku kiedyś był sklep, tak zwany spółdzielnia numer dziesięć i wszyscy ludzie, jak mieli kota na zbyciu, to nie wiedzieli, co z nim zrobić, to najlepiej go pod sklep przynieść, a nuż się znajdzie klient, co go znajdzie. I w pewnych momentach było tych kotów dziesięć i ja sobie wymyśliłam, że to jest koci dołek. Mamy jeszcze Psia Górkę, mamy Turczynową Górę, mamy Leonową Górę, mamy Szur.
Y, mamy Stare na wsie, y, co my mamy jeszcze? No to Kaczliska.
Pani Tereso, a dlaczego warto, dlaczego warto przyjechać do Kociego Dołku?
Do Kociego Dołku to warto przyjechać, żeby mnie zobaczyć. Po pierwsze, to ja jestem taki taki, a po drugie, to ja jestem zakochana w tej wioseczce. Co prawda maleńka na końcu świata i każdy przyjeżdża, jak otwiera się przed nim ten krajobraz, który mnie urzekł, bo wróciłam do swoich rodzinnych miejsc po iluś tam latach bywania w różnych miejscach. To przyjeżdżają i mówię, o ludzie, jak tu ślicznie, cisza i spokój, jelonki, dziczki, lisek, któremu się mówi dzień dobry, ptaszki, które śpiewają, rosa, która skrzy się świtem, no i w zasięgu, którego nie ma. Ludzie szczerzy, do bólu, dają ostatnią miskę zupy. Zapraszamy wszystkich, którzy jeszcze nie widzieli, że jeszcze są ludzie szczęśliwi z tego powodu, że nic nie mają, bo to jest mniej więcej taki koniec świata. Ale naprawdę warto go zobaczyć, bo oprócz tego, że jest to piękna, malownicza wioseczka, ma trzy góry, ma stary cmentarz, ma Izbę Ludową Wrzecioną, ma Centrum Integracji Kołowrotek, park odnowi-, odnowiliśmy Park Lipowy, mamy galerię na oblakach, na których są trzy cztery pory roku. Troszeczkę się już przedezelowało, bo to już od dwa tysiące dziesiątego roku, ale zawsze twierdzę, że jest to takie miejsce, które nastraja melancholią, romantyczne, można się wyspać pod krzaczkiem, nikt nawet nie zauważy, można latać na golasa, też nikt nie zauważy, bo tam po prostu nie ma ludzi.
Pani Tereso, ale przede wszystkim chyba trzeba przyjechać, żeby zobaczyć, jak żyje szczęśliwy człowiek i szczęśliwi ludzie.
Czyli zapraszam
Tak.
Dziękujemy.
serdecznie do pomnika Jakuba Wędrowycza, bo taki też tak samo mamy w Wojsławicach, na ulicy Krasnostawskiej osiemdziesiąt jeden i prowadzimy wspólnie z Andrzejem Pilipiukiem Fundację ku Przeszłości. Dzięki tej fundacji możemy y, publikować różnego rodzaju publikacje naukowe.
Zapraszamy, proszę Państwa. Chcę powiedzieć również, że na terenie gminy Wojsławice działają sześć gospodarstw agroturystycznych. Wspaniałe klimaty, wspaniałe miejsca na odpoczynek, zlokalizowane w bardzo uroczych miejscach, dużo przyrody i stamtąd można pojechać w każdą stronę do dalszego zwiedzania. Źródła, o których mówiliśmy, naturalne źródła wody, które wybijają z ziemi, gdzie można się napić zdrowej, czystej, zimnej wody. Chcę powiedzieć, że te źródła nie zamarzają nawet w zimie, jak są nawet największe mrozy. Również wąwozy zlokalizowane w lasach lub debrach. Bardzo urokliwe miejsce, bogata historia. Serdecznie zapraszamy do Wojsławic.
Bardzo dziękujemy. Proszę Państwa, ja przy okazji o kulinariach dwa słowa. Otóż tutaj nasz pszczelarz prezentuje miód z pieprzem własnej produkcji, ale co jest ciekawe, placki smażone, słuchajcie, na blasze, bez tłuszczu, na sodzie. Bardzo naturalne, pewnie fachowcy wiedzą, że soda odkwasza, więc ta nasza tradycyjna kuchnia, proszę Państwa, jest rzeczywiście doskonała, rewelacyjna, dlatego dziadkowie, pradziadkowie żyli w dobrej formie do setnego roku życia, czego wszystkim Państwu także życzę.
Przewodniczący Rady Gminy. Panie Adamie, jak wrażenia, bo za chwilę będzie już cała impreza dobiegać końca.
No powiem tak, jesteśmy szczęśliwi, że mogliśmy tutaj przyjechać, że ludzie tak się do nas garną i chcą zobaczyć, co przywieźliśmy, z czym przyjechaliśmy, że chcą poznać naszą gminę. No jest rewelacyjnie, naprawdę. Trochę martwiliśmy się o pogodę, ale jak się okazuje, jak zaczęliśmy śpiewać, to i nawet niebo się nad nami zlitowało i mamy pogodę coraz piększą, piękniejszą i chyba się spodziewamy nawet słoneczka jeszcze za chwilę.
No to życzymy tego słoneczka, żeby zawitało także do Wojsławic, przez to, że warszawiacy i nie tylko, bo było dużo obcokrajowców, przyjadą do Państwa.
Tak, powiem, że bardzo byłem zdziwiony ilością obcokrajowców, która odwiedziła nasze stoisko. Mieliśmy tu i Chińczyków, mieliśmy gości z Kanady, mieliśmy Japończyków, mieliśmy Greków, mieliśmy gości z Kazachstanu bodajże, jak pamiętam, porozmawiałem sobie z nimi po rosyjsku. Bardzo mili, bardzo fantastyczni ludzie i bardzo miło odbierają naszą prezentację.
I malownicze, piękne tereny i piękne lasy. Wspaniali ludzie, dobre zwyczaje, to żaden bajer.
Niesamowita atmosfera, jestem po prostu poruszona tym naszym słowiańskim sercem na dłoni, które tutaj wszyscy mieszkańcy Wojsławic po prostu okazują gościom. To jest niesamowita polska, staropolska, słowiańska gościnność, słowiańskie stroje, słowiańskie potrawy i ta cała atmosfera życzliwości i takiego szczerego zaproszenia do siebie, to jest naprawdę niesamowite. Wspaniała muzyka, nalewki, świetne jedzenie. Warto naprawdę tu być.
A z czym pan wyjeżdża, panie wójcie?
No, przyjechaliśmy do Warszawy dzisiaj po to, żeby zaprezentować walory swojej gminy, to co mamy najpiękniejszego, czyli tereny, przyrodę, urozmaicony krajobraz oraz bogatą historię. Chcieliśmy też w Warszawie pokazać wspaniałych ludzi, których mamy w Wojsławicach. Chcieliśmy pokazać też artystów i ludowych, i młodzieżowych, i żeby pokazać, że również w takich małych miejscowościach jak Wojsławice są artyści, którymi się nie powstydzimy i którzy, którzy mogą konkurować również z takimi z wysokiej półki.
Chcieliśmy również zaprezentować nasze kulinaria. Są gospodarstwa agroturystyczne dzisiaj z nami. Na terenie gminy działa ich aż sześć i to są te gospodarstwa, które mogą się pochwalić swoimi wyrobami. Każde z nich ma coś innego i coś fajnego. Mamy takie gospodarstwo, w których produkowany jest kozi ser. Mamy gospodarstwo, które ma przeróżne wyroby z miodem związane. Mamy gospodarstwa, które słyną z placków na sodzie i pierogi majdańskie. Wiele innych rzeczy takie na pewno, które będą przydatne i na pewno, które zachęcą do tego, żeby je popróbować i do tego, żeby do nas przyjechać.
A co pana zaskoczyło?
Zaskoczyło mnie to, że do naszego stoiska przychodziło bardzo dużo ludzi zainteresowanych tym, co my mamy do zaoferowania. I zauważyłem, że bardzo dużo było obcokrajowców, którzy fotografowali, nagrywali to, co się działo na scenie i to, co się działo przed nami.
Warto było?
Myślę, że warto było, że był to strzał w dziesiątkę i że dzięki temu, że dzisiaj tutaj jesteśmy, na pewno będzie nas więcej odwiedzać turystów i więcej ludzi z Warszawy oraz z zagranicy, ale spotkaliśmy również wiele osób, które są z terenu Polski, które właśnie przyjechały zwiedzać Warszawę, ale przy okazji też poznały niewielką gminę z województwa lubelskiego.
Przyjedziecie do nas jeszcze kiedyś?
Przyjedziemy, zamierzamy jeszcze powtórzyć taką promocję na wiosnę przyszłego roku.
Zapraszamy.
To już jest koniec tej historii, ale niedługo ktoś nas wspomni. Będziemy prężnie pracowali, żeby się nigdy z nas nie śmiali. Śpiewamy dla was i tańczymy, czasami wierszem zaskoczymy. Z nami się nudzić dziś nie mogłeś, zaśpiewać z nami będzie radośniej. To Wojsławice i okolice są najpiękniejsze i malownicze. Piękne tereny i piękne lasy, wspaniali ludzie, dobre zwyczaje, dobre baje. Milena, Ula, Anna, Karolina i Karolina. Zespół wokalny Madawi z Wojsławic!
Chcieliśmy zaprezentować naszą gminę Wojsławice, no i na początku nie byliśmy pewni, ponieważ... Yy, Tak, ale potem się trochę wypogodziło, yy, ludzie nam pomagali, także jesteśmy zadowoleni z występu.
Nie dopisywała pogoda. Wszyscy są naprawdę dla nas bardzo mili, także przyjemna atmosfera, więc w takiej atmosferze to tylko śpiewać.
Tylko pracować, tak, jak najbardziej.
To jak zapamiętacie ten dzień?
Rewelacyjnie.
Bo jest to jeden z naszych y, największych występów, w tym sensie, że...
Brak słów
Polecam!
E, Jeszcze nigdy nie występowałyśmy w tak dużej miejscowości, także to jest, to, to jest ważne.
Na pewno wyróżnienie dla nas, tak? Dla naszego zespołu. Także oby więcej, oby więcej.
A to nasi fani. Dziękujemy Państwu, żegna nas grupa.
Państwu bardzo serdecznie. Żegna Was grupa.
Mana Bis! Mana Bis! Wojsławic!